Uwaga! Urbex polega na eksploracji niewidocznych lub niedostępnych części ludzkiej cywilizacji. Stosujemy zasady zostawić miejsca w takim stanie, jakim je zastaliśmy. Oraz nie niszczyć, nie kraść, nie dewastować. Podczas urbexu czyha na nas wiele niebezpieczeństw, o których dużo osób nie ma pojęcia. Bez odpowiedniego przygotowania nie próbujcie tego sami. Pozdrawiamy, grupa Urbex Moją Pasją.
Witajcie, z tej strony grupa Urbex Moją Pasją.
Siema, siema.
Znajdujemy się właśnie pod dawnymi zakładami młynarskimi. Nie jesteśmy sami, jest z nami Damian, strażak, nasz kumpel.
Dokładnie.
Wspiera nasz kanał, chodzi z nami urbexy, więc widzicie, można z nami wyjść, jak ktoś chce. No to co, zanim zaczniemy eksplorację, zostawcie suba, łapę w górę, komentarz. Polubcie Facebooka, Instagrama, TikToka, zaobserwujcie, a my ruszamy. Chodźcie z nami.
Lecimy.
Opa, kurwa, dobrze to zategowane jest.
A, no.
Słuchajcie, chyba, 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 chyba nam się obiekt tutaj zawala, bo same tutaj widzę belki jakieś latają, duchy chyba straszą.
Tak głęboko. Proszę wjebać tam skoczyłem.
Zobaczcie, jak to jest spory teren. Zakłady młynarskie. Jeden, drugi, tutaj trzeci. Tam jeszcze czwarty budynek.
O.
No, ciąg, słuchajcie, coś... <laughs> Duchy, na, duchy nas straszą.
Coś się straszy.
Wiat, wiecz, wieczne duchy.
Chyba nie duchy.
A jednak ktoś tu jest. Małolaty jakieś może przyszli na urbex.
Tak.
Albo złomiarze kradną.
No na razie sobie jeżdżę.
Złodzieje. Nie kradniemy!
Idzie woda.
Wypierdzielać! Ta. Gówniarze chyba jakieś słychać po głosie. Tam na górze chyba.
Tam da radę wejść na górę?
Tam na górze. Da radę, tylko...
O kurde, fajnie.
Idzie.
Da radę, da.
Idziemy do nich.
Idziemy ich przestraszyć. Dobra, potem przestraszymy. Znajdziemy ich później po drodze.
Policja. <laughs>
Policja. Ochrona, ochrona.
Ochrona.
Pa, przycisk. A nic się, w razie pożaru.
Subskrybujcie Urbex Moją Pasją, a tam wandale hałasują. Pa, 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 pa. Widzisz, widzisz co robią?
Pa, pa, pa.
Widzisz co robią?
Blachę. <laughs>
Blachę. Musieli wyjść na ten i blachę. Coś z blachą kombinują.
Pani.
Mhm.
<laughs> Ja pierdzielę.
Kurwa.
Nie wierzę.
Panie, to pierdolnie. Aj.
Bo zara pieprznie! E! Zdzisiu!
O kurwa. U!
Dobra, jesteśmy tutaj na parterze. Damian oczywiście jest, Dawid jest, ja też tu jestem, siemaneczko.
Siema, siema.
I zwiedzamy. Uważajcie tutaj chłopaki ogólnie na dziury, dużo dziur jest bardzo. Zwłaszcza na górze. Zobaczcie, stare jeszcze maszyny nie zostały przez złomiarzy wyniesione, bo są pewnie za ciężkie.
O Jezu, Boże.
O, a potem o plecy mnie bolo strzeliły mi plecy. O! O, subskrybujcie Urbex Moją Pasją, dokładnie. Obs- zostawcie obserwację na Facebooku, Instagramie, TikToku oraz na YouTube suba. Bo jak nie, to Dawid wam wpuści w pierdziel.
No, Urbex wymiata.
Dawid.
Jo, a Damian y, przyjedzie i nie, nie zgasi wam pożaru, jak będzie potrzebna straż pożarna. A będą wszyscy, będziemy wszyscy wiedzieć, kto dostawił suba i obserwację. Mamy swoje sposoby. Fajnie to wygląda, naprawdę.
O. W noc tu chodzić to niebezpiecznie.
A my właśnie w nocy byliśmy.
No ale kurwa zobacz.
No już było ciemno, zdążyliśmy, zdążyliśmy przyjechać, jak było ciemno właśnie, niestety, i już yy, dużo nie zobaczyliśmy, za dnia to będzie więcej
Weź się wpierdol.
To fajna adrenalina była.
widać. No.
No ale fajnie jest.
No, warunki powiem wam, jest czuć ten mróz.
O, zjeżdżalnia. <laughs> Aquapark.
A z, zobaczyć zjeżdżalnię na górze lepsza będzie. Uważaj, dziura, prawie byś wpadł. O, ja już to widziałem, jak wpadasz, Damian. Ja, załamne miejsce. Damianie, nie wpadaj jeszcze.
To same farby były.
Uuu, może coś do domu się przydało.
No to prawda, tutaj w tym miejscu trzeba bardzo uważać, to jest dużo dziur.
Tu nie ma już przejścia.
O!
Musimy cofać.
Składowisko farb. Jest tam jakaś śnieżka. <laughs> Deluxo, deluxe.
Nie lubię.
Deluxe.
Z tym psem też mogłyby być, nie? Dobre.
Przyklejone
Przyklejone? Trzeba przymaznąć pewnie. No nic, no w każdym razie deluxe, no.
Deluxe.
Dobra, idziemy na górę. Trochę pięter to miejsce ma.
Uważaj, Dawid.
No.
Tak, trzeba bardzo uważać właśnie pod...
Ostatnio właśnie tutaj byliśmy, jak gołębie były.
Patrzeć pod nogi.
Gołębie.
Tak, tu w tym miejscu nas gołębie zaatakowały na live'ie. Może oglądaliście live'a, bo parę osób oglądało, więc każdy wiesz, o co chodzi.
Strażaka pan był.
Zobaczcie tutaj, o. Jest coś dla Damiana. Komin do wspinaczki.
Może wejdziemy, może.
Może, może. Tam dalej chyba te wandale dewastują. Coś dewastują.
Tam dalej właśnie
Komin fajny.
to właśnie wejście na komin.
A tam lepszy będzie właśnie drugi komin.
Mamy.
Złodziej, złodziej, mamy cię!
Dobra, panie.
Panie, w kominiarce kraść.
Przeskakuje skubany.
Złodzieja mamy, złapaliśmy złodzieja na urbexie. W kominiarce jeszcze bezczelnie to wchodzi i się cieszy.
A,
Dobrze jest.
zapraszamy na tych.
Dobra. Zobaczcie, co wam to przypomina? Zjeżdżalnię. I tędy musiało zjeżdżać co nieco. Małe co nieco. Tu jest dziura. Ale nie chciałbym tu spaść mimo wszystko.
Coś jest.
O. Tędy musiały te wszystkie produkty zjeżdżać na sam dół.
A, i przepaść. Ty.
O, ktoś tam hałasuje.
A, tam jakieś roboty są.
A to nie, to nas nie interesują roboty. To niech tam sobie hałasują.
Ogólnie to widać, że A S G tutaj dużo jest.
A to jak standardowo w takich miejscach.
Wszędzie kulki.
Standardowo w takich miejscach grają. Opuszczone takie fabryki to A S G czy paintball to jest coś pięknego dla nich, nie?
Te miejsce jest dla ciebie.
Ogólnie po świętach. Dobra.
Pożar.
Coraz bliżej jesteśmy.
Już straż pożarna już jest.
No ja.
Tu ogólnie te pomieszczenia będą takie same. Bo tutaj są te zjeżdżalnie od samej góry do samego tam hej, dołu lecą. Zboże to wszystko tędy musiało zlatywać z samej góry.
Tak, Dobry.
O, tak więc widzicie. Korzystając z okazji, standardowo chcę wam podziękować, że nasz kanał subskrybujecie, lajkujecie, komentujecie, nas wspieracie, oglądacie. Dzięki wielkie. Jest nas coraz więcej. Kanał Urbex Moją Pasją się rozwija na Instagramie, TikToku, YouTube, Facebooku też. Więc dzięki. Wysoki, więc
A tam dalej jest właśnie obiekt.
tam widać miasto w pobliżu. Do tego tamtego też tam się może uda wejść.
Nie byliśmy właśnie tam.
Tam daleko widzę samochody jakieś, co? Tam muszą jakieś być firmy, które jakieś remonty robią. Jest tam...
Który mówisz?
Jest, są jakieś te kłady też.
Ta.
A jest, no.
Tam się może za bardzo nie zbliżać, żeby tam ktoś właśnie nas tam nie wyhaczył.
O, schody widać nasze.
Wtedy to takie... Aha, to bezdomni są.
Gdzie?
No gości tam jest, widzisz?
A nie, to złomiarze.
Zło.
Pa, rzucają, pa, ja pierdzielę.
Złomiarze. Na pewno złomiarze.
A nie, to się nagrywa.
Widać, widać, że złomiarze.
A nie.
To się kameruje! A więc jednak się, słuchajcie, potwierdziło, mamy złomiarzy.
To jest no.
Rzucają z pięter jakieś belki metalowe.
To nie w nas.
W
Gdzie?
O, kurwa.
tamtym obiekcie zaraz tam chyba pójdziemy i coś im powiemy, nie? Urbex Moją Pasją stoi na straży opuszczonych miejsc.
Jesteśmy na ostatnim piętrze pierwszego budynku. Co masz tam w reklamówce? Złomiarzy jakieś narzędzia?
Nie chcę zaglądać chyba.
O nie! My tam zaraz właśnie przejdziemy do tych złomiarzy.
Nie no, trzeba, trzeba.
Bo rzucają ewidentnie po chamsku, okradają ten budynek.
Patrz.
Ten.
Patrz. Łysolek.
O, jest jakiś, no, widzę jakiegoś mordę gościa. A, tam pójdziemy, kurna. Będziemy walczyć z nimi.
Czy on spodnie zdejmował? Czy mi się wydaje? Ty, no chyba. Podciąga. Patrzcie. No kurde.
Urbex. No dawno, powiem wam szczerze, ci powiem, dawno złomiarzy nie miałem na urbexie, więc to ciekawe.
O.
O, widzę tam w tym oknie tutaj.
Sporta grzebie, panie. To nie łazienka.
Ty, coś tam robi, no.
<laughs>
Ja pierdzielę. Jak potem się oczywiście okazało, mieliśmy rację i obiekt był okradany przez złomiarzy. Natychmiast udaliśmy się na miejsce, lecz panowie, gdy nas zobaczyli, opuścili obiekt. Tak więc jeśli widzicie podobne zachowania, reagujcie, nie bądźcie obojętni. Złomiarze dewastują opuszczone miejsca, a my jako eksploratorzy na to nie pozwalamy. O, zobaczcie, tutaj yy, jest logo firmy, która tu była, Zakłady Młynarskie, Mąka.
Monkey.
Była produkowana. No, młyn, tak, więc pójdziemy, zobaczymy, co się dzieje. No teren naprawdę jest niesamowity, spory, duży obiekt, fajny.
Dobra.
Tym razem Damian będzie was prowadził na górę.
Wchodzimy na komin.
Damian dwa. Damian drugi.
Będzie ciężko, mam jedną rękę zajętą GoPro. Ale wchodzimy na komin. Jest zimno. Skrzypi wszystko. Ale jest fajnie. Damian, Dawid.
A tam ciągle rzucają.
Idziemy dalej. Teraz tak pod ukosem trzeba przejść. Ten komin tak się załamuje. Dobra, powoli. Coraz wyżej. W ręce zimno. Zdecydowanie. Ale już koniec komina. Mamy. Mamy koniec komina. Teraz powoli. Mamy to. Tak prezentuje się środek komina. O.
Przełożę rękę. A, żeby się złapać. Pozdrawiam.
No tu jest rower tego człowieka. Pogadaliśmy z nim tylko poza kamerami. No nie, nie jest, twierdzi, żadnym złomiarzem, tylko jakimś tam pracownikiem, który zbiera sprzęt do roboty, ale poszedł stąd, więc zaraz przyjdzie po rower i będzie uciekał. Więc tak czy siak, no według nas taki po prostu złomiarz, ale no trudno. Wiadomo jak to jest. O. I tu już zaczynają się dziury, no to trzeba bardzo uważnie patrzeć. No ogólnie uważać, tutaj ten, ten budynek jest bardziej niebezpieczny od pierwszego. Tutaj bardzo szybko człowiek się wspina na tę górę.
O, ale fajnie, to fajnie.
Uff.
Ale kozak.
Można bez problemu wejść, tylko trzeba uważać.
Nie poślizgnę się na krawędzi, lepiej nie.
Do krawędzi to nie, nie. Oczywiście, że nie. Ekstra. To jest Damian, Dawid. Ja. Super.
O, trójka może.
Te widoki mi się podobają tutaj. O.
Ale na tym jednym wylazłem, wiesz?
Tak więc jesteśmy tutaj na, na dachu drugiego budynku.
Na tym co już nie ma go.
Za nami fajne są widoki.
Tam wojny.
A, no boj. A, no, no.
Do połowy weszłem.
Nie cykaj. Ja też kiedyś miałem lęk, ja się...
Tam jest ten pierwszy budynek, gdzie byliśmy przed chwilą, sobie ten złomiarz hałasował.
Mdło mi było, nie?
No to nogi, wiesz?
Klaustrofobię miałem, nogi mi się uginały.
No jak ktoś się boi
Zimy czy czegoś, bo też.
Ja, najgorsze jest tylko jak wchodzisz na górę, a moim zdaniem najgorszy jest zjazd, bo to cię jeszcze bardziej demotywuje, nie?
widoków, ma lęk wysokości, nie powinien wchodzić.
No właśnie wiatr mi.
Ale...
Wiatr, tak, to prawda.
Jak wiatru nie ma, to jest fajnie.
Jak taki jakaś blacha trzeszczy, nie? To już w ogóle się trochę obsrywasz, ale to...
Nie, tutaj to nie.
Tak więc, moi drodzy, o, zobaczcie, tam jest przepaść.
Damian.
Ja się tego nie boję akurat, nie.
Nie? <laughs> Dawaj w dół.
No to zginę na urbexie, chociaż na służbie bym zginął.
Tak.
<laughs> Szczęśliwy.
Ginął robiąc to, co kocha.
Tak, dokładnie. O, dzięki wielkie. Tu, słuchajcie, mamy normalnie dziób jak Titanica. Można sobie to wyobrazić, a patrzcie, jakie piękne widoki tam, hen daleko, widać całe miasto. Piękne widoczki. Ekstra. A tu jest ten budynek, jeszcze raz do niego spróbujemy wejść. Tam jakieś co roboty, ale tam nie będziemy się do tego zbliżać, to nie nasz teren. Tam jakieś kłady na dole. Super. A blacha, blacha tutaj fajnie nam trzeszczy.
Jest przymocowana na jakieś tej sznureczki, takie jakby druciki, żeby nie spadło, ale i tak już oderwane jest, pewnie jacyś ludzie to oderwali. Tam jest dziób Titanica, ekstra.
Coś jeszcze można tam wejść.
O, tam to już takie no...
No to to jest ślizgiem. Ja bez tej drabiny to bym nawet nie wchodził.
Widzę. Widzę właśnie, widzę.
Zobaczcie tylko, co czuję. Ile?
No to już jest ostatni poziom tego budynku. No ten budynek ciekawszy niż ten pierwszy. Na pewno pod względem takim hardkorowym jest lepszy. Nie wiem, czy go widać. Gdzieś się ukrył. A ta blacha cały czas trzeszczy. O, tu jesteśmy już z drugiej strony. Tam na górze był Titanic. O, widać go jeszcze ten dziób.
Tam, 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 tam.
Titanic.
Trzeba wejść.
Tu, na wprost pewnie. Nie, tam gdzie schody. Najlepiej będzie wejść. A nie, bo to jest ten pierwszy, to tu trzeba jakoś się spiąć, albo tutaj. Tak więc, moi drodzy, tutaj zakończyliśmy eksplorację tych zakładów młynarskich. Naszym gościem był Damiano, strażak, nasz kumpel, wspiera nas, dzięki wielkie. To co, zanim zakończymy eksplorację, do końca doprowadzimy już ten obiekt do porządku, bo tam złomiarz chodził. Ale nie, się okazało, że jakiś pracownik był przestraszył się, uciekł. Zachęcamy Was, abyście zostawili suba z dzwonem, łapkę w górę, komentarze, jeżeli macie jakieś miejsca do nas piszcie, tak jak to robicie dotychczas. A my takie miejsca dla Was odwiedzimy. Tak więc co, widzimy się na następnej eksploracji. Siema, pozdrawiamy, cześć!
Siemaneczko.